Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, drogie dzieci. Dziś opowiem wam o czymś bardzo ciekawym. O zbiorach nieskończonych. To takie zbiory, które nigdy się nie kończą. Wyobraźcie sobie, że mamy mnóstwo gwiazd na niebie albo ziarenek piasku na plaży. To właśnie są przykłady zbiorów nieskończonych. Chodźcie, zobaczymy, jak mieszkańcy lasu radzą sobie z tym tematem. Na polanie spotkali się borsuk i myszka. Borsuk zastanawiał się, ile jest gwiazd na niebie. Myszka stwierdziła, że można by je policzyć, ale szybko się zmęczyła. Borsuk zauważył, że gwiazdy ciągle się pojawiają, więc nie da się ich policzyć. Myszka zgodziła się, że chyba zbiory nieskończone. Borsuk i myszka zrozumieli, że nie wszystko da się policzyć, ale jeszcze nie do końca wiedzieli dlaczego. Zajączek i Krecik rozmawiali o ziarenkach piasku. Zajączek powiedział, że próbował je policzyć, ale zawsze się gubił. Krecik wyjaśnił, że ziarenka piasku są jak gwiazdy. Jest ich tak dużo, że można przyjąć, że się nie kończą. Zajączek zrozumiał, że to właśnie są zbiory nieskończone. Krecik dodał, że takie zbiory są bardzo ciekawe, bo zawsze można znaleźć coś nowego. Ja, sowa, wyjaśniłam im, że zbiory nieskończone to takie, które nigdy się nie kończą, jak gwiazdy na niebie czy ziarenka piasku na świecie. Lisek i niedźwiadek dostali zadanie od sowy. Mieli wymyślić inne przykłady zbiorów nieskończonych. Lisek powiedział, że to mogą być liczby, bo zawsze można dodać jedną więcej. Niedźwiadek zgodził się i dodał, że jakby słoiki miodku tworzyły zbiór nieskończony, to nigdy by mu nie zabrakło miodku. Oba zwierzątka miały rację. Ja, sowa, jestem z nich bardzo dumna, bo zrozumieli, że zbiory nieskończone to takie, które nigdy się nie kończą. Drogie dzieci, dzisiaj nauczyliśmy się, że zbiory nieskończone to takie, które nigdy się nie kończą. Mogą to być na przykład gwiazdy, ziarenka piasku czy liczby. Mam nadzieję, że teraz lepiej rozumiecie, czym są zbiory nieskończone. Do zobaczenia następnym razem.